Cześć, Patty.
Cześć, Kasiu.
<laughs> Ja mam dzisiaj dużo energii, bo dawno nie gadałyśmy. W sumie to od wczoraj chyba, nie?
Mm.
<laughs> Czy od wczoraj?
<laughs> No, jakoś tak będzie, no.
Dobra, ale dzisiaj nie gadałyśmy, więc jestem cała naładowana.
Gadamy.
Lecimy dzisiaj na spontanie.
Bardzo dużym.
Bardzo. Tak jak zawsze lecimy na spontanie. Tak jak nasze gadki zawsze.
No tak.
To teraz tak, co ci spływa? Pierwsze co?
Marzenia. Uhuhu, ale temat.
Ale to jest piękny temat, bo ja pamiętam, dobra, przepraszam, spalę zaraz cały tekst i będzie po nagrywce.
Nie. No. Powiedz go, bo on jest super.
Pamiętam twoje słowa. Rok temu, dokładnie rok temu, że nie mamy marzyć, tylko mamy mieć zachcianki.
Mhm. No. No. Mhm. O, tak, no.
Oni to specjalnie powiedzieli, bo wiedzą, że to do mnie przychodzi, że ja zawsze jak słyszę, że ktoś marzy, albo ja sobie, marzę sobie, chociaż ja rzadko marzę, ale jak pojawia się gdzieś to słowo, to od razu mam twoje słowo w głowie, jak oni ci wtedy przekazali, jak, no, już nie pamiętam tematu, na jaki temat to w ogóle szło i ty mi powiedziałaś wtedy, że nie marzenia, tylko zachcianki.
Mhm.
A czy byś chciała naszym drogim słuchaczom powiedzieć, dlaczego nie marzenia, tylko zachcianki? Albo czy pamiętasz to?
Popatrz, słowo zachcianki, zachciewać coś, czyli ja chcę. I ja chcę ma taką silnie tą cechę jakby tej sprawczości już w samym słowie, tak? Że ja coś chcę, czyli jestem zdecydowana powiedzieć o tym, że mam na coś ochotę, że coś jest mi bliskie, więc to... Zresztą zobacz, jak my łatwo jakby te nasze zachcianki jesteśmy w stanie zrealizować, zmaterializować, tak? Zachcianki, tak? Chcę, nie wiem, kupić sobie sneakersa, to sobie kupię.
Tak.
Czasami te zachcianki są takie głupie, ale one są nasze i zobacz, to jest taki impuls, który jest w nas na tyle silny, że najczęściej ta zachcianka się materializuje, więc chodzi o to, żeby nadać tym naszym marzeniom takie rzeczywiste, namacalne dla nas rzeczy, tak? Bo marzenia są bardzo takie odległe, ale jak my nazwiemy tak przewrotnie nasze marzenia zachciankami, to my przyjmujemy to jako część naszego życia, która może być dokonana.
Brawo. Tak, a wtedy mi skróciłaś, teraz pięknie to rozwinęłaś, a ja tylko przypomnę, co ty powiedziałaś dokładnie rok temu, że marzenie, podsumuję, bo ty to powiedziałaś, ale wtedy pięknie to powiedziałaś również, że marzenia mogą się nie spełnić, bo my nie wierzymy do końca w te marzenia. To jest coś, o czym po prostu sobie rzucimy, ale nie do końca Wierzymy, że to zrealizujemy. I ja pamiętam, że ty to powiedziałaś i to mi utknęło. Widzisz, jaka ty jesteś dobra?
Mm. No. Tak, i w ogóle zobacz, to, co powiedziałaś, ta lekkość w tym, że mamy, że te tematy do nas przychodzą z lekkością i one się zadzieją same, to jest w ogóle coś w ogóle totalnie niemożliwego, bo jeszcze chwilę temu, 10 minut temu totalnie nie wiedziałam, o czym będziemy rozmawiać, a to jak pięknie zahaczyłyśmy o temat, bo zobacz, to często jest, te marzenia to są, to jest topik, który dotyka, nie wiem, urodzin, albo my na początku roku robimy mapę marzeń, tak?
No.
I później się dziwimy, że większość się tam nie spełniło, albo coś się spełniło.
Mhm. Ja przepraszam, ja zgłaszam reklamację.
Natomiast, no, no zgłoś.
Jak już mówisz o mapie marzeń. Ja zgłaszam reklamację.
No, ważne. Uwaga, słuchać.
Zgłaszam. Do wszechświata zgłaszam reklamację.
No, dawaj.
Parę lat temu ja coś tam robiłam, wykupiłam sobie jakiś kurs, już nie pamiętam o czym i właśnie było to, na początku kilka kursów wykupiłam. To był 2020 chyba pierwszy, 22, bo mam nadal tą mapę marzeń na ścianie.
Mhm.
Ale o co chodzi?
Mhm.
Oni zawsze mówili, zróbcie sobie mapę marzeń, żebyście mieli te cele, do których chcecie dążyć, bo to akurat były jakieś kursy, nie wiem, do prowadzenia czegoś, czy to były podcasty, czy jakieś tutoriale, już nie pamiętam, co tam wykupiłam, co wtedy potrzebowałam te 4-5 lat temu.
Mhm. Mhm.
No i ja tak usiadłam i ja mówię, Boże, jakie ja mam marzenia, nie?
Mhm.
Ja mówię, wszystko, co ja chcę, to ja mam. Quada chciałam mieć, to mam, tak? Fakt, że to nie jest moja zachcianka, tylko faktycznie on jest do pracy również. Może kiedyś to było i pamiętam, 18 lat miałam, to było moje marzenie, żeby mieć tego quada i jak po 18 latach, dokładnie 18 lat, znaczy już teraz to było 15 lat później, bo już tylko kilka lat jest, on się spełnił, tak?
Mhm.
Ale wracając do tej mapy, no i ja też taka miałam pustkę, nie? Bo ani wakacje, bo pół świata zwiedziłam, ani jakieś tam szybkie samochody, czy jakieś, wiesz, takie przyziemne rzeczy nie miałam w ogóle.
No tak. Mhm.
Nie miałam takiego marzenia, celu, co bym mogła na tym umieścić.
Mhm.
No i tak sobie, i to zostawiłam, nic nie zrobiłam i po jakimś czasie przyszło do mnie, że będę latała, <clears throat> wiem, kochają wszyscy, znaczy ty kochasz mój temat, będę latała jetem.
Mhm. Mhm.
Też nie wiem, skąd mi to przyszło, jeszcze nie latałam. No ale stwierdziłam, dobra, to zrobię te cele, nie? Zrobię, żeby nie było, jak już mam jakiś cel, to go zrobię. No i to tak, do tej pory wisi mapa z tym jetem, jeszcze w to tam też wrzuciłam, coś tam jeszcze wrzuciłam, coś tam jeszcze. I oprócz tej szczęśliwej rodziny, która jest na środku, którą mam, która już była wtedy, tak?
No.
Bo ja cały czas jestem szczęśliwa w tym miejscu, gdzie jestem a propos rodziny, to nic innego się nie ziściło. I ja mam, przepraszam, ja mam reklamację do wszechświata i ja bym tutaj zapytała się, jak już możemy się zapytać, to dlaczego od tylu lat, ja nawet powiem, poczekaj, ja nawet tą sprawdzę dokładnie od ilu lat.
Mhm. No.
Proszę bardzo, 2023, 24, przepraszam, to nie tak dawno. To ja bardzo bym chciała wiedzieć, mamy 2 lata w tym momencie i chciałabym się dowiedzieć dlaczego.
No. <laughs> Może sobie inną linię czasową wybrałaś. Tak na żarty teraz. Do spełnienia tego marzenia.
Ja wiem, że ciężkie marzenie latać jetem prywatnym, prawda? Ja nie muszę go posiadać, ale pytanie, dlaczego do tej pory w nim nie jestem.
Znaczy ogólnie przychodzi do mnie, żeby odpowiedzieć, dlaczego marzenia się nie spełniają, tak? Żebyśmy tu sobie ustalili, żeby każdy mógł poczuć, jak to jest. Mam w sobie takie zdanie, że marzenia są naszą siłą, ale też trochę takim przekleństwem.
O!
Trochę taka trochę pułapka bym nazwała, wiesz, taki ładnie opakowany prezent z bombą w środku. Nie wiem dlaczego, tak przypomniał mi się Smerf z Grywus.
Dlaczego? A ja już mam.
No to mów, dawaj.
Bo nie jesteśmy na nie jeszcze gotowi w danym momencie.
O, zobacz, to powiedziałaś coś bardzo istotnego.
Od razu przyszło.
I jeżeli ty się za szybko zniechęcisz, to możesz mieć odwrotny skutek niż założyłaś, co nie? Jakby, bo zobacz, zgodnie z piękną twoją, z twoim powiedzeniem oczekuj nieoczekiwanego, marzenia są taką naszą intencją, którą my rzucamy, ale jakby no, nasza głowa chce kontroli, chce sobie idealnie zaplanować to w dzienniczku, tak? Czyli ja jak planuję mapę marzeń, to zakładam, że to jest maks 12 miesięcy, bo następną zrobię w następnym roku. No i już wtedy czekam z zegarkiem w ręku.
Ograniczenia. Tak, ograniczenia są.
Kiedy to się wydarzy, tak? Więc to też jest taki ważny temat, o którym wspomniałaś, że na pewne zmiany muszą się zadzieć pewne okoliczności wokół nas, żeby one mogły się zamanifestować, tak?
Mhm.
To jest trochę więcej.
I znowu tutaj mamy temat, przepraszam ci, że ci przerwę, temat zmiany, temat odkrywania siebie,
Mhm.
czasu, w którym jesteś, znaczy czasu nie ma, tak, ale momencie, o, nie czasu, tylko momencie.
Mhm.
Tak. I teraz zobacz, wracam do tego, co powiedziałam na początku, co sobie przypomniałyśmy. Zobacz, jak teraz mówisz to o marzeniu, które już dosyć długo się nie spełnia, to jest w nim taka energia, że coś może, że ta chwila jest ulotna, tak? Że to marzenie, jeżeli ono się nie spełniło w miarę szybko, to ono gdzieś tak jakby mam taki obraz takiego balonika, który gdzieś leci do nieba i ty go jeszcze widzisz, ale nie wiesz, czy ty masz na niego patrzeć, czy ty go masz z powrotem łapać. Natomiast pomyśl sobie, z jaką mocą powiesz, ja od 2 lat mam taką zachciankę, że ja będę latać jetem. Czyli zobacz, ta zachcianka nasza, która jest, ona nie przemija, bo ty mówisz mi to bardzo często zresztą.
Często, często, często.
Tak?
Ale ja wiem, że ja to będę robić. Ja wiem, że to będę robić.
Tak, ale zobacz, jak użyjesz słowo mam taką zachciankę, że ja to przyjmuję dużo bardziej jako coś twojego, jako taką integralną część twojego planu,
Tak, tylko a propos planu,
niż jako marzenie, które może być jakieś takie bardziej ulotne. No.
przepraszam, chcę ci postawić na chwilę przerwać. A propos planu.
Mhm.
Bo kolejnym słowem moim ulubionym jest oczekuj nieoczekiwanego.
Mhm.
A ja na tej mapie marzeń, którą zrobiłam pierwszą i ostatnią chyba w moim życiu, bo żadnej wcześniej nic nie robiłam, to była moja pierwsza.
Mhm.
I jak do tej pory ostatnia.
Mhm.
I ja tutaj, <clears throat> jak ten jet do mnie przyszedł, no to oczywiście zrobiłam plan. Tak? Że muszę wygrać w totka, że muszę to, że muszę tamto i tak dalej, i tak dalej. Tam jak zobaczysz, to tam zobaczysz cyferki, zobaczysz pieniądze, zobaczysz piękne życie w jakimś tam kraju.
Mhm.
Akurat Dubaj tutaj poszedł i rodzinę ze mną tam, nie? I tego jeta.
Mhm.
I ja zrobiłam cały biznesplan. Cały biznesplan. No bo mnie na dzień dzisiejszy, znaczy czy stać, czy nie stać, już o tym nie mówmy, po prostu ja chcę to z lekkością, żeby mi nie było szkoda pieniędzy wsiąść do tego jeta i polecieć, tak?
Mhm.
To nie chodzi o to, że ja go mam posiadać, nie wiem, ale ja zrobiłam cały plan.
No.
A moim ulubionym słowem jest oczekuj nieoczekiwanego.
No.
Rozumiesz? Ja jakbym ułożyła już wszechświatowi swoją nową linię czasową, <laughs> indywidualną Katarzyny.
Tak. Tak, z dyspozycją proszę się dostosować. Reklamacji nie uznajemy, a jednak zobacz, co się wydarza, tak?
Dokładnie tak.
Albo co się być może wydarzy. Hmm?
No, więc teraz już jestem
Powiedziałaś fajną rzecz, marzenia mają ograniczenia, żebyśmy my mogli zobaczyć tą perspektywę, że marzy się w czasie nieokreślonym, tak?
Tak.
Że marzenia mają większą moc sprawczą, jeżeli one są naprawdę nasze, tak? Nie możemy uwierzyć w marzenia albo życzenia, które mówią do nas inni ludzie. Bo my to musimy, nie możemy sobie wziąć coś, bo się zainspirowaliśmy.
Okej.
My mamy to poczuć w sobie w środku, dosłownie taka zachcianka.
Przepraszam, ale mi nikt tego nie powiedział. Ja rozumiem, większość ludzi, jesteśmy na początku roku i wszyscy mówią o tym, żeby iść na siłownię albo zacząć dietę i schudnąć do wakacji. Okej, i to rozumiem, to nie są nasze i to rozumiem jedną stronę. Ale masz taką Kasię jak ja. Ja teraz wiem, że co się wydarzyło przez te 2 lata i wiem, że nie byłabym w tym miejscu, w którym jestem i tamten moment nie był momentem, żebym ja stąd, gdzie jestem w tym momencie i to, co robię, mogła wyfrunąć i robić to, co tam założyłam. Bo to nie był moment. Ja się z tym zgodzę. Ale no tak, ale realizuje się ten plan, no bo jak walnąć z grubej rury, to walnąć z grubej rury, no umówmy się. No to nie jest marzenie czy zachcianka, że nie wiem, jutro nie wiem, co zrobię, no polecę sobie do Nowego Jorku, bo to by było bardziej, chociaż w tym momencie nie polecę, bo trzymają mnie zwierzęta.
Zobacz, też mogłabyś powiedzieć, mam taką zachciankę.
Nie?
Bo to jest twoje ja chcę, rozumiesz? Marzenie, to słowo zachcianka, ja tego wtedy nie rozumiałam tak bardzo, jak rozumiem tego teraz, tak? Ja mam taką zachciankę, że lecę do Nowego Jorku. Czy ty masz na to możliwości? To jest inna sprawa, rozumiesz? Na ten moment.
No tak.
Ale twoje takie silne chcę w ogóle sprawia, że to jest integralną częścią ciebie, rozumiesz? W takiej sprawczości odpowiadasz.
Tak, poczekaj, powiedziałaś ważną rzecz. Tak, ale pytanie, czy masz możliwości, ale zobacz, ja mam możliwości pojechać jutro do Nowego Jorku, ale od razu przychodzi do mnie tak, muszę napoić konie, psy, to, tamto, siamto, to znaczy nie ja, tylko Patryk i tak dalej, więc chociaż on nie musi ze mną lecieć, w sumie mogę sobie wsiąść do Nowego Jorku i pojechać.
No. No właśnie.
No w sumie jak to tak, w sumie to ja tego jeta też bym mogła sobie latać, nawet te 2 lata temu.
No tak. Tylko zobacz, że ułożyłaś sobie w głowie jakiś plan,
No.
który był z głowy, a nie z dostępnych możliwości. I tu sobie robimy krzywdę, bo my, marząc o idealnej sylwetce, układamy sobie jakiś czasami plan, który wbrew pozorom jest trudniejszy niż to, co mamy pod nosem, tak? Czyli najciemniej pod latarnią.
Tak.
Bo my tak, wiesz, z perspektywy naprawdę są możliwości takie, dostępne na twój portfel, ale ty potrzebujesz szerszej perspektywy, żeby to zobaczyć, że ty to możesz zrobić, tak? Bo twoja głowa cię ograniczy do tego, co znane. I jeżeli ty tego wcześniej nie robiłaś, to on ci da taką drogę, którą gdzieś tam może usłyszałaś, poznałaś.
którą zna twój mózg, tak? Drogę dojścia do celu. Ale jak teraz się zastanowisz, co?
No dobrze, to co zrobić z tym mózgiem? No dobra, to co teraz zrobić z tym mózgiem, pani Patrycjo?
Co zrobić z tym mózgiem w tym momencie? Ja przychodzi do mnie jedno zdanie.
No tak, bo powiedziałaś...
Posłuchać siebie. Posłuchać siebie. I teraz przychodzi do mnie takie zdanie, że jak nie wiesz, to zapytaj 5 razy. Dosłownie pytaj, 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 pytaj.
Okej.
Ale, o, dobra, i przychodzi do mnie, żeby też trochę liczyć się z konsekwencjami, tak? No bo wiesz, mieć zachciankę to jedno i chcieć, wiesz, jakby jesteś ze wszystkich sił chcesz dążyć do czegoś, nawet do tego wylotu do Nowego Jorku jutro, tak? I ty nie musisz mieć zaplanowane, co tam zrobisz, ale chociaż w małym stopniu zabezpieczyć sobie możliwości takie, że żeby widzieć tą perspektywę, co, bo jednak masz rodzinę, masz jakieś zobowiązania i tak dalej, chociaż trochę to widzieć w tym perspektywie, czy to też jest realne, co nie?
Mhm.
Żeby nie, tak jak powiedziałaś kiedyś, nie krzywdzić drugiego człowieka, tak?
No tak, jest jeszcze jedna kwestia. Zobacz, że znowu ograniczyłam wylot do Nowego Jorku jutro.
No. No tak, bo ty lubisz szybko, no to mnie to nie dziwi.
No, a jakbym... Nie, no dobra, ale ograniczyłam to w czasie. Rozumiesz, o co chodzi? A jakbym powiedziała, dobra, chcę wylecieć do Nowego Jorku szybko,
A. Mhm.
to by było bardziej do zrealizowania niż na przykład jutro. Wiesz, o co chodzi? Bo moja głowa mówi, jutro nie wylecisz, bo zostawiasz Patryka z dziećmi.
Mhm.
Patryk ma swoje obowiązki, jest zima, jest zamarznięta woda i tak dalej, i tak dalej. Więc to, co powiedziałaś, nie krzywdzić drugiego człowieka, ja bym go skrzywdziła i nie czułabym się dobrze w tym Nowym Jorku. A to ma przyjść lekko.
No właśnie.
Tak samo jak ten jet. Jak ja bym 2 lata temu sobie po prostu się uparła i przeleciała się tym jetem, to tylko bym się przeleciała tym jetem. A ja czuję w środku, że to jest jakaś inna akcja w ogóle.
Mhm.
W ogóle, która w tym momencie się jej nie spodziewam.
Ma cię zaskoczyć. No właśnie, ona ma cię zaskoczyć, też to do mnie przychodzi, ale zobacz, że marzenia na tu i teraz, poczekaj, bo już trochę mi uciekło, co chciałam powiedzieć. Nie wiem, możesz mi zadać pytanie albo sama dokończ.
Dobrze, to co taka osoba, która ma marzenie, że ona schudnie do lata, do początku lata.
Mhm.
Nie wiem, jeszcze doda 4 kilogramy. Czyli w ogóle nam ogranicza wszystko w czasie i ogranicza nam jeszcze ile.
Dobra. No właśnie.
Znaczy daje...
A, i zobacz. I tu wchodzi nam nasze ciało, które jak doszłyśmy, jest formą informacji.
I ciało dostaje presję, której nie lubi, tak? Bo ciało podąży za naszą informacją w zgodzie. Jeżeli to wyszło od nas, ze środka, tak? Nie czuję się dobrze, no faktycznie trochę przytyłam. Fajnie by było coś zrzucić, żeby poczuć się lekko. No i mam czas do wakacji, nie mówiąc o tym, że to ma być maj, czy czerwiec, czy sierpień, tak? Tylko trochę być do siebie takim łagodnym w tym określaniem detali czasowych, żeby zobaczyć, jak nasze ciało w ogóle, jak zaczynasz mówić, jak ono na to reaguje. Jak ty słyszysz, jak ciało u nas, jak zdefiniujesz takie zdanie, tak? 4 kilo do maja, bo w czerwcu to już jest bikini, no to poczuj, czy ciało się usztywnia, czy nie, czy ty już czujesz presję, że wiesz, że to jest mało realne, albo będziesz rozczarowana już po 2 miesiącach, bo albo będziesz miała 2 albo 3 podejścia, tak?
Tak.
Bo już znasz, jak działasz.
Tak, i to ludzie nazywają ego. A nie, ego to nie zawsze jest to, co w głowie, ale moim zdaniem również jest to, co ciało ci mówi.
No tak.
No.
Dlatego jakbym miała zrobić taki plan, to po pierwsze zaczęłabym patrzeć na moje wypowiedziane zdania i jak reaguje na to ciało i maksymalnie ograniczyć presję co do terminu, tak?
No.
Mówić w swoim tempie.
Tak, a poza tym jeszcze to, co powiedziałaś. Tak, i poza tym to, co powiedziałaś na początku, czy to jest nasza zachcianka, czy kogoś, bo 10.
Tak.
rolkę słyszę na Instagramie albo na Facebooku i cały czas gadają o tym, o chudniemy w 3 miesiące 3 kilo, albo w miesiąc 2 kilo, albo coś.
Albo bo sąsiadka schudła, to ja w sumie powinnam chyba się też wziąć za siebie, tak?
Tak. Pytanie w ogóle zadajcie sobie, czy wy w ogóle tego chcecie.
Tak. Czy wasze ciało jest w tym momencie zdolne do tego, czy ono tego potrzebuje? Dokładnie.
Tak, bo weźcie pod uwagę, że jeszcze oprócz tego możecie mieć jakieś choroby, o których jeszcze nie wiecie, a one się za chwilę nam ujawnią, a wy im wrzucicie temu ciału tą głodówkę, <clears throat> reżim i tak dalej, i tak dalej. Pójdziecie na siłownię, słuchajcie, możecie nie wyrobić.
Tak. Skutek będzie odwrotny, tak? Bo będziecie musieli sprzątać po jednym i po drugim, co nie? A i tak.
Dobrze, to ja cofam tą reklamację, nie składam żadnej reklamacji, robię dalej i ja uważam, że w tamten moment nie był to moment na to, żebym latała jetem, bo nie przyszło mi to z lekkością.
I czekasz.
Co? Jeszcze raz?
<laughs> I czekasz.
I czekam tak samo jak z tym ciałem. Ja uważam, że trzeba po prostu wiedzieć, że ty naprawdę to chcesz, a to nie jest koleżanka, czy otoczenie, które na nas wymaga, żeby tak wyglądać, czy cokolwiek w tej kwestii.
Dokładnie tak.
Tak, dokładnie, ja też tak myślę, no. Dokładnie tak.
I tyle.
Kropka. Pięknie, pięknie, słuchaj, no naprawdę jestem mega zadowolona, że to nam tak poszło, no.
No i super.
Ale ja jeszcze jedną rzecz tylko dodam do tej kropki. Ja wam powiem tak.
No to dawaj.
Jak powiedziałam o tym kładzie, miałam 18 lat, jak zakochałam się w kładach. Słuchajcie, nie był mi on potrzebny przez następne 15 lat, czy tam 12. Naprawdę on mi nie był potrzebny. I pojawił się w moim życiu wtedy, Kiedy naprawdę on był mi potrzebny. Były pieniądze, były możliwości i przyszło to lekko wtedy. A jak ja bym go kupiła wtedy, jak miałam 18 lat, gdzie była możliwość, to on by po prostu stał.
Właśnie.
Ja bym sobie po prostu fajnie przez 2 miesiące bym się pobawiła, ale później by on stanął. A
Wiesz co, masz rację, powiedziałaś ważną rzecz. Nie zachowałaś się jak taka rozhisteryzowana mała dziewczynka, która po prostu się popłacze i rodzice kupią jej zabawkę, żeby się po prostu uciszyć, tak?
tak.
Żeby uciszyć własne ego, tak? Kupię sobie tą torebkę, chociaż nie mam pieniędzy, ale ona jest takim moim marzeniem i tak ją pożądam tu i teraz, że ja po prostu wydam wszystkie oszczędności, żeby kupić sobie tą torebkę.
Tak.
No i co? I to poczucie wartości jakby na chwilę nas tam połechta, pocieszymy się, ale zaraz coś się odbije, wiesz, no nie fajnie, także no, tak jak powiedziałaś, ma być lekko.
Nie. Dokładnie. I nie dość, że ja zarobiłam na tego. Tak, ja zarobiłam na tego quada. Przyszły mi pieniądze. Spadły, znaczy spadły, no zarobione były, wiadomo, ale były akurat taka suma, ile potrzebowaliśmy i mieliśmy tą możliwość. Poszliśmy go kupić. Śmieszne, bo przez 2 miesiące oczywiście się bawiłam i swoje marzenie spełniałam i tak dalej. No trochę może i dłużej, a później on zaczął pracować. I ja teraz nie mam wyrzutów sumienia, że wydałam te pieniądze, które zarobiłam, a on stoi, a ja się nie bawię. Bo on w tym momencie pracuje na siebie.
To już chyba wykończyłyśmy temat na maksa.
Buziaki dla wszystkich.
Cześć, buziaczki.
Cześć. Pa.